Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, i z góry przepraszam was za mój głos, natomiast dopadło mi jakieś choróbsko i ledwo co mogę mówić, ale oczywiście odcineczek dla was nagram. Przypominam tylko na wstępie, że rozdaję wam w tym sezonie aż 3 karnety bojowe, a więc jeżeli chcecie taki karnecik posiadać, to subskrybujcie kanał z dzwonkiem, zostawcie łapkę w górę i komentarz oraz wpiszcie kodzik SMARTE w sklepie z przedmiotami. Ja wam serdecznie dziękuję już teraz z góry, a teraz przejdźmy do odcinka i przejdźmy do wyzwania. A więc, moi drodzy, lecimy na pierwszą podniebną platformę, która znajduje się przy Pleasant Park. Słuchajcie, to jest moje pierwsze spojrzenie na mapę po aktualizacji. Wygląda to naprawdę bardzo kozacko. Ta mapa za bardzo aż tak się nie zmieniła, w sensie mam na myśli tutaj, że wiele miejscówek pozostało takich samych, natomiast mamy tutaj do czynienia z elektrycznymi wiatrakami. Moi drodzy, no całe tiltedy są odmienione, do tego sklepowa sadyba, która obecnie nazywa się Mega Market. Bardzo mnie ciekawi. Zobaczmy, co na tej platformie się znajduje i zaraz zobaczymy, moi drodzy, jak z tej platformy zejść, bo to też będzie nowinka. Okej, a więc jesteśmy już na kolejnej lokalizacji, która znajduje się obok Leniwej Laguny, moi drodzy. Jest to miejscówka numer 2, którą musimy odwiedzić, aby wykonać nasze zadanie. Moi drodzy, przed nami trzecia miejscówka, trzecia podniebna platforma, która znajduje się tuż przy wulkanie i myślę, że nie będziecie mieli absolutnie żadnego problemu, żeby tę podniebną lokalizację odnaleźć. Jesteśmy już na trzeciej lokalizacji, przed nami jeszcze 4, także zapraszam Was na następne. No i czwarta platforma zaliczona, moi drodzy, łatwiutko, łatwiutko, naprawdę lecimy do następnej. Przed nami piąta platforma, no i już koniec, niemal koniec zadania, moi drodzy. A zanim przejdziemy do końca zadania, chciałbym wam tylko szybciutko przypomnieć, że możecie wygrać 3 karnety bojowe u mnie na kanale. Jeżeli chcecie takie karneciki zgarnąć, to subskrybujcie kanał z dzwonkiem, zostawcie łapkę w górę i komentarz oraz wpiszcie kodzik SMARTE w sklepie. No i piąta platforma już przed nami, naprawdę bardzo łatwe, bardzo przyjemne zadania, słuchajcie, nie ma w nich nic trudnego, także myślę, że bez problemu sobie z nimi poradzicie. Kolejna podniebna platforma znajduje się obok szemranych szybów i srogiego szczytu. Oj, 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 musimy się złapać. O, dobrze, okej, udało się. A więc szósta platforma już za nami, moi drodzy, a przed wami miejsce platformy numer 7. Platforma numer 7 znajduje się niedaleko wypasionej wyrwy, dokładnie w tym miejscu. Teraz na mapie widzicie wszelkie lokalizacje, wszystkie lokalizacje 7 platform, także mam nadzieję, że ten poradnik wam się przyda. No i przypominam, moi drodzy, oczywiście o giveawayu na 3 pakiety startowe, znaczy na 3 karnety bojowe. Jeżeli karnecik bojowy już macie, to oczywiście możecie sobie na nowy sezon kupić Fałdolce, także nie ma tutaj żadnego problemu, wystarczy subskrypcja z dzwonkiem, łapka w górę, komentarz, moi drodzy, oraz kodzik Smarty w sklepie. Zachęcam was serdecznie do wzięcia udziału w konkursie, ponieważ myślę, że naprawdę warto. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję wam za uwagę, jeszcze raz przepraszam za łamiący się głos. Na razie, cześć!